Witam moi drodzy. Korzystając z okazji, że przyszły mi nowe kable, postanowiłem je dla Was przemierzyć i pokazać pewne zależności, o których wspominałem w odcinku dotyczącym, czy długość kabla ma znaczenie. To, co tu widzimy, jest to pomiar analizatorem NanoVNA kabla R G dwieście trzynaście. No umowne, powiedzmy piętnaście metrów kabla. Taki też zamówiłem. Końcówki zwarte na końcu. Zakres pomiarowy między jeden przecinek osiem a trzydzieści megaherców. Przeskanujmy pasmo, zobaczymy, jak zachowuje się rezystancja kabla ze zwartą końcówką. dwa i trzy dziesiąte, trzy i pół około megaherca, rezystancja jeden przecinek sześćdziesiąt pięć. Jak widzimy, punkt numer jeden e, obraca się po wykresie Schmidta. Zobaczymy, przy jakiej częstotliwości osiągnie rezystancję zbliżoną do około pięćdziesięciu ohmów. Mamy, spójrzmy, częstotliwość sześć megaherców i rezystancję około sześćdziesiąt jeden ohmów. Spróbujmy to przeliczyć. Po przeliczeniu mniej więcej do tej częstotliwości to jest jakieś czterdzieści dziewięć metrów pasmo. Wychodzi dwanaście i pół metra ćwierć fali. Czyli to jakby ćwiartka przy tej częstotliwości odkłada się na dwunastym i pół metrze kabla. Stąd też kabel należałoby skrócić. Skanujmy dalej.
No powiedzmy, tu jesteśmy blisko, ale to jeszcze nie pięćdziesiąt ohmów, częstotliwość dwanaście megaherców. No praktycznie tak jakby krotność tych sześciu megaherców wcześniej zmierzonych. Mamy pięćdziesiąt sześć ohmów, osiemnaście i siedem. osiemnaście i siedem. Jak widzimy, przy tej częstotliwości ćwiartka to jest około cztery metry. Więc można powiedzieć, że ten odcinek kabla, czyli około piętnaście metrów, uwzględniając współczynnik skrócenia, mógłby się wstępnie nadawać na antenę jednopasmową na częstotliwość osiemnaście i siedem megaherca. Trochę daleko. Przy dwudziestu pięciu mamy siedemdziesiąt trzy. No, tu jest też daleko. To może tyle. Zróbmy jeszcze pomiar, y, z końcówką z podpiętym sztucznym obciążeniem. Końcówka kabla zwarta sztucznym obciążeniem. To, co tu widzimy, mamy pomiar kabla tej samej długości co poprzednio, tylko z założonym sztucznym obciążeniem na końcówkę. Dolna skala pokazuje współczynnik S W R.
No tak to się mniej więcej przedstawia. Teraz tym razem pomiar kabla R G dwieście trzynaście o długości dwadzieścia metrów. W tym momencie mamy zapięty na końcówkę rezystor sztucznego obciążenia. Końcówka kabla zwarta sztucznym obciążeniem. Jak widzimy, wykres w stosunku do kabla piętnastometrowego wygląda zupełnie inaczej. I tak według mojej opinii wygląda dużo lepiej niż ten kabel piętnastometrowy, jeżeli chodzi o zakres, o pokrycie fal krótkich. Dokonajmy teraz pomiaru ze zwartą końcówką. Mamy dwadzieścia metrów kabla. O, jest idealnie. Mamy tutaj siedemnaście i cztery dziesiąte, praktycznie pięćdziesiąt ohmów. No, tu jest prawie dwadzieścia dwa przecinek dwa i dwadzieścia sześć dwieście.
Podsumowując, jak widzicie, każda częstotliwość ma wymaganą długość kabla. W tym przypadku dla częstotliwości siedemnaście przecinek cztery ten odcinek, który tutaj posiadam, nie wiem, czy jest dokładne dwadzieścia metrów, ponieważ sam go nie odmierzałem, taki zamówiłem, powinna nie wprowadzać żadnych zakłóceń co do pomiaru rezystancji samej anteny. W przypadku podłączenia teraz tego odcinka kabla pod antenę na tą częstotliwość będziemy mieć idealny pomiar S W R na końcu samej anteny, a nie, a nie jakąś wypadkową tutaj rezystancji anteny i rezystancji kabla. To może tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda. Może robiliście już takie pomiary. Zachęcam do komentarzy i do obejrzenia filmu o długości kabla. Cześć!